I taki talerzyk szczęścia do zjedzenia.
Nie ten.
Będzie sernik na ciastolinie. No nie. Nie masz do czego doczepić. Łapy na pokładzie. Nie ma lekko.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Dopiero przebrałam pościel. Zmieniłam, pięknie pachnie. Świeżo wyprana. Wysuszona, ale powiem Wam, że tak się zziajałam, że już najchętniej to bym została w tej pościeli. Ale nic bardziej mylnego, nie, nie, nie. Uuu, nie. Let's go, proszę Państwa. Dalej. Także zapraszam na nowy vlog. A kto się nie wyspał, to proszę bardzo, tu jest wolne miejsce. Można się położyć, drzemnąć. Tylko proszę na mnie nie liczyć, żebym obudziła, bo u mnie ostatnio z tym budzeniem to jakoś tak na bakier, pod górę. Naprawdę. Ciężko, ciężko.
Zestaw odpornościowy. A tak naprawdę to od jakiegoś czasu codziennie jem jedną pomarańczę i jednego grejpfruta. Powiem Wam, jeżeli chodzi o grejpfruta, to w ogóle mam... Matuś, idź! Już naprawdę. Mam taką ochotę na grejpfruty, tak mi one smakują. Ogólnie grejpfruty są bardzo zdrowe, ale z tego, co tak właśnie doczytałam, to nie powinny je jeść osoby, które przyjmują leki immunosupresyjne, bo one tam coś właśnie mają takiego. No i przede wszystkim na przykład jak się antybiotyki chociażby bierze, nie powinno się jeść cytrusów, pić soków cytrusowych. O, Mati, coś jest tutaj strasznie zawiedziona dziewczyna, że ja obieram pomarańca i grejpfruta, a nie jakieś pętko śląskiej. Czy co, kupiłam pomarańcze premium w Lidlu. Mam nadzieję, że one chociaż w smaku będą trochę premium. Bo jak na razie to nic z tego. Jakieś takie w smaku są. Do duszy.
I taki talerzyk sobie wciągam codziennie. Nie, praktycznie wszyscy jedzą. I powiem Wam, że jak na razie to tak odpukać nic się nie dzieje. Bardzo lubię właśnie te czerwone grejpfruty i podobno czerwone są zdrowsze od tych żółtych, bo mają więcej likopenu. Ale to, czy to prawda, to powiem Wam tak szczerze, nie wiem. Każdy ma internet, każdy może sobie przeczytać. Pychotka. Oj, powiem Wam, że jakaś bida z tymi pomarańczami premium. Koło premium to chyba nawet nie leżało. Zobaczymy w smaku. No nie. Nie ma się do czego doczepić. To znaczy tak. Na pewno nie są to jakieś premium pomarańcze, ale nie są kwaśne. O Jezu, jak zapiszczał mi widelec, bo mi się oczywiście nie chciało deski wyciągnąć, prawda? No bo po co? Po co brudzić, jak można, wiecie, na talerzu przelecieć, przeciachać, przekroić. I też będzie dobrze. Ale grejpfruty są pyszne. One prawie wcale nie są gorzkie. Naprawdę w Lidlu teraz są pyszne grejpfruty. Pycha. I taki talerzyk szczęścia do zjedzenia. Naprawdę dobre. Dobre, dobre, dobre. Pyszne. Mamy małą zagadkę. Rozwiążmy ją. Bo w moim przepisie nigdzie nie piszę, czy to jest sernik z masą kajmakową, czy to jest na małą blachę, chociażby na tą okrągłą, czy na tą dużą, bo ja bym chciała zrobić dużą. I wiecie co? 120 gram herbatników. Ja tu dam więcej tych herbatników. Herbatniki, masło.
Dobra, idę po migdały, masło i herbatniki. I zrobimy, od razu sobie przyniosę blachę. Ja myślę, że ten sernik to będzie petardziocha pod względem przygotowania, bo on będzie bardzo szybki. Zresztą zaraz się okaże, co będziemy tu gadać. Lepiej to sprawdzić na żywo. Blaszka jest 26 na 37, bo zmierzyłam. Bo mam jeszcze jedną ciut większą, ale no zrobię tam, to jest kwestia jakiegoś centymetra czy dwóch, więc słuchajcie, jakoś tak wolę zrobić na mniejszej. Zmoczę sobie teraz papier do pieczenia, żeby mi się lepiej układało tą foremkę. O, hop, hop. O, jak on się zmoczył. Ale jakaś taka bardzo niewymiarowa ta blaszka. No ale dobra, już nie kombinuję. Gdzie jest moja ścierka do rąk? Znowu zaginęła. No i teraz mam dylemat. 200 czy 400? Wiecie co? Ja zrobię jedną rzecz. Ja dam dwie te paczki. Najwyżej, słuchajcie, po prostu nie wyłożę całej masy. Ale nie chciałabym, żeby mi brakło, bo tak braknie mi kawałek i cuduj, kombinuj. Dobra, mamy tak. 400 gram biszkoptów. Do tego pójdzie kostka masła. Do tego pójdzie kostka masła, moje drogie panie. I 100 gram migdałów, panie i panowie. Więc zacznijmy tak. Masełeczko leci. Hop, siup. Cyk. Już. O. 200. Nie oszukali, <clears throat> bo kiedyś jakieś masło sprawdzałam i było, słuchajcie, nie 200, tylko 180. Także Tu migdałów mamy ogólnie w paczce 200, no to my damy 100 gram. Bo jeszcze bym sobie chciała zostawić na wierzch troszeczkę na posypanie. Ok. Jak równo? Idealnie stówka. Jakby ktoś nie widział. Ma się to oko, nie? No i teraz będzie głośno, więc ja Wam tego oszczędzę i widzimy się, jak już wszystko będzie zmemlane. Musicie to zobaczyć. Wyszła bardzo przyjemna masa, która się zachowuje jak ciastolina trochę. Jak ktoś ma małe dzieci i widział ciastolinę, to to się właśnie tak zachowuje. Czekajcie, ja tu wysypię wszystko. O. Już sobie umyję dzbanek. Tak, tak, tak. Czekajcie, wezmę sobie łychę, żeby to teraz ładnie tak pougniatać, poukładać, żeby to było takie, wiecie, nieluźne, tylko żeby mniej więcej było równo. Naprawdę to się zachowuje jak ciastolina. Normalnie ten, będzie sernik na ciastolinie. Ładnie się da ugnieść. O, proszę bardzo. Równiutko, elegancko. Tak to wygląda. Nie wiem, czy wy to widzicie. Spód z ciastoliny. I teraz jedyne, co nam zostało, dziewczyny moje drogie, to tak. Lidlomixa umyć. A teraz jest podobno jakaś mega promka na ten, na Lidlusia. Czekajcie. Ja sobie go szybko wstawię na program taki do mycia, bo tu jednak było masło i on jest trochę brudny, więc ja sobie go umyję, a za ten czas przytacham resztę składników. Ok, powiem Wam, że ten sernik naprawdę zapowiada się rewelacyjnie. Bo samo zrobienie ciasta, widziałyście, to jest sekund 5. Bardzo lubię takie alternatywy. Do tego przytargałam tutaj już chyba absolutnie wszystko. W międzyczasie rozpuściłam białą czekoladę. Teraz ją mieszam, żeby ostygła, chociaż czy ona jest taka do końca rozpuszczona, to bym nie powiedziała. Ale już jej nie będę rozpuszczała dalej. Teraz ją tutaj delikatnie przestudzę. Niech ona się i tak, nawet gdyby się coś tam nie rozpuściło, to przecież będzie się piekło. To powinno się rozpuścić. Takie bynajmniej jest moje Rozumowanie. Dobra, lecimy. Twaróg, mascarpone, cukier puder, cukier waniliowy, śmietanka 36, mąka ziemniaczana, jajka. A ile tych jajek? 5. Dobra, jajka tu mamy. To czekajcie, jeszcze jajka sobie wybijemy do osobnej miseczki, żeby szybko poszło. 2, 4, 5. Pamiętajcie, jajka zawsze kładziemy na ściereczkę, którą mamy akurat w kuchni, bo to cholerne jajko zawsze postanowi zdezerterować z pustego blatu. Zawsze. To już jest normalnie moja teoria numer 1. Hop. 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 I hop. Prawie normalnie jak na święta. Ale tego sernika, powiem Wam szczerze, jestem ciekawa. Mogłabym go upiec jutro, ale piekę go dzisiaj. Z tego względu, że podejrzewam, że już jutro to mnie mogą dopaść te dni. A ja w te dni raczej nie ryzykowałabym, bo z moim kuźwa szczęściem się zastanawiam w ogóle, jak to będzie dzisiaj, no ale powiedzmy, że są większe szanse na powodzenie niż normalnie. Dobra. Wyskakuj, kochany, z garka i lecimy po kolei. Czekajcie, bo sobie jajkami przepis zasłoniłam. Twaróg, pilos najzwyklejszy. Chciałam kupić jakiś taki inny, wiecie, ten prezydenta czy coś, ale nie było. Patrzcie, jak wyskoczył z gara, normalnie jaki chłopak posłuszny. Teraz mascarpone. Też wyskakuje z gara, Mati nie wie, o co tu kaman. No pudełeczko po mascarpone dam ci, żebyś wiedziała ona. Ty też uwielbiasz mascarpone, nie? Damy piesku wylizać, pewnie, że damy. Pamiętacie, jak to za dziecka się piekło ciasto i czekało się, żeby miskę wylizać? To teraz tak Mati czeka. Cukier puder. Cukru pudru, moje drogie, kochane dziewczyny, potrzebujemy 200 gram. Nie wiem, czy będzie tutaj 200 gram, ale to jest cukier puder zrobiony z erytrytolu. I to jest jedyny cukier, jaki tutaj idzie. No, oprócz waniliowego, no ale umówmy się. Teraz zróbmy tak, waga 200 gram. Hop, hop, hop.
O, nie wiem, czy mi starczy. Hop. Dobra, ja dałam 120 gram. Wiem, że erytrytol jest mniej słodki, ale wiem też, że idzie do tego jeszcze biała czekolada, więc myślę, że cukry waniliowe daję 2, bo ja mam takie malutkie, więc no. Chciałam powiedzieć, że ja trzymająca się przepisów. Kurczę, nigdy. Zawsze muszę coś od siebie zmienić, coś dodać, czegoś zapomnieć. Tak to właśnie u mnie jest. Ale dobra. To się nazywa inwencja twórcza w kuchni. I teraz lecimy tak. Śmietanka 36 i tej śmietanki ma być 200 gram, ja mam 330. Ale ja mam 330 ml. A to ma być niby podane w gramach. No to myślę, że to będzie akurat. Dobra, dam już całe to opakowanie. Bo na cholerę mi tam 15 deko. Jezu, jaki pysk biały, jak Mikołaj Święty. Boziu kochany. I teraz tak, mąka ziemniaczana, mąka pszenna. To są surowe jajka do ciasta, nie dla ciebie. Mąki ziemniaczanej, dziewczyny, 2 łyżki. 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Hop. Trochę dużo. Hop, jedna, druga. Mąki pszennej chyba łyżkę, z tego co patrzę. Tak, i łyżka pszennej. To już zaraz dodamy. Tiraram, tararam. O Boże, ciężkie te słoiki, no ale tu wchodzi kilo mąki. Nie ma co się dziwić, że to ciężkie. Dobra. Łycha mąki. Nawet doniosłam, nie rozsypałam, no dumna jest. Dobra, cyk.
Czy ja tu czegoś nie pominęłam? Mąkę pszenną, jajka wkładamy do naczynia miksującego. Odejdź, Matusia. Jajka lecą. Okidoki. I teraz, moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję na chwilę, bo trochę pohałasuję. Okej, panie i panowie, to się wszystko wymiksowało. Na koniec dodałam jeszcze tą białą czekoladę. Ja nie wiem, czy Wy to widzicie. Dodałam tą białą czekoladę. Tak jeszcze tylko na chwilę do połączenia składników. Teraz wylewamy wszystko na blachę. Staram się wyciągnąć z tego wszystkiego jak najwięcej, żeby tu jak najmniej zostało. Dzięki tej magicznej szpatułce to wszystko jest dziecinnie proste. My jesteśmy w stanie tutaj wydłubać niemalże do zera. Okej. Czekajcie, spróbujemy jeszcze tą masę. Wiecie, co jest fajne? <clears throat> Że ona jest naprawdę mało słodka. Jest naprawdę mało słodka, bo bałam się tu jednej rzeczy, że jak do tego dojdzie ten kajmak, że to po prostu będzie, wiecie, takie mdłe i słodkie, ale nie. Masa serowa jest mało słodka, więc do tego dojdzie kajmak i to fajnie zrównoważy to wszystko. A nie dodaję tu tego kajmaku 0%, bo trzymam go sobie na święto, bo już go później nie widziałam, więc dodaję zwykły kajmak krówkowy, wymieszany razem z solonym karmelem, więc myślę, że będzie całkiem ciekawie. Czekajcie, pokażę Wam, jak to wyszło. Dobra. Pan ciastek siedzi w blaszce. Bałam się, że będzie za dużo tych herbatników i gdyby to troszeczkę mi podskoczyło, że mi wyleci z blachy, ale zobaczcie, jest jeszcze sporo zapasu, więc myślę, że nie ma takiej opcji. Uciekamy teraz do pieca na godzinę 180 stopni. Sernik się piecze. No i tak się właśnie pilnuje sernika, słuchajcie. Wszystkie łapy na pokładzie. Nie ma lekko. Tu niby nie zainteresowana, niby wcale nie w kuchni, ale gdyby tu coś postanowiło wyskoczyć, to ona jest ready.
Okej, sernik się piecze, to my w tym czasie oczywiście Ła, ale mamy załadowaną zmywarę. Z takim kształtem. Jak z tego pić? Ja w ogóle nie pojmuję takich <laughs> rzeczy. No ale jak widać, Jezu, miejsca nie mam na kubki. Muszę tu trochę już przeorganizować, ale to w grudniu. Na początku grudnia, bo muszę trochę tych zwykłych kubków pochować, a przynieść te świąteczne, bo one się już tu ni hugo nie zmieszczą. No cóż ja mam wam powiedzieć? Ni hugo. Tararam. Te szklanki, którymi nabierałam wody, słuchajcie, wyrzuciłam. Wyrzuciłam, bo mnie to tak denerwowało, to tak brzydko i nieestetycznie wygląda, że to jest jakaś masakra. Ale powiem wam, że ta funkcja dodatkowego suszenia w tej zmywarce polega na tym między innymi, że plastiki wyciąga się suche. Wiecie, jak to sztos działa? Naprawdę suszy dużo lepiej niż moja stara zmywarka. No ale stara zmywarka 8 lat temu, słuchajcie, też dawała radę. Dlatego to jest to, co mówię, że lepiej częściej zmienić, bo ta technologia się tak rozwija, że no zawsze coś tam nowego dołożą. Także cieszę się, że się nie skusiłam na tą mega drogą, działającą dożywotnio, bo bym się chyba trochę znerwowała. Pijcie wodę. A tak naprawdę to ja zawsze mam to przy ekspresie i tym nalewam wody do ekspresu. La, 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 la. Boże, dzbanków, dzbaneczków, jak dla wojska. Patelni 5000. O co tutaj chodzi? A muszę zaraz puścić drugą zmywarkę, ale muszę ją cwanie poukładać, bo muszę wrąbać nam jeszcze blachę z piekarnika.
Wiecie co, ja nie chcę nic krakać, <clears throat> ale ja coś się dzisiaj, odkąd wstałam, tak coś dziwnie czuję. Tak jakby mnie coś krtań, gardło. Muszę się zaraz chyba uratować, wziąć jakieś prochy. Ale bardzo, ale to bardzo mi się to nie podoba. Jezu, jak sobie nawyciągałam. Kobieto, czyś ty zwariowała? Co ty tutaj wyczyniasz? Normalnie jakieś jaja mi się tu zrobiły. Boże, sama się zakręciłam i zagubiłam jeszcze Matyldowiec tu. Ja tu normalnie w tej kuchni tak jak czapla muszę chodzić. Ale fajnie, bo nie mam zegarka, widzicie? Już odruchowo patrzę, ładuję. Fajnie, bo przynajmniej będzie okazja, żeby przetestować przed świętami ten sernik. Dobra, dziewczyny, ja muszę się tu trochę poroznosić z tymi garami, bo się tu za bardzo zagraciłam niestety.
Ok, efekt finalny jest taki. Sernik dopiekł się dość mocno i nie wiem, czy to jest wina sernika, czy to jest wina mojego piekarnika. Bardziej bym się skłaniała na winę mojego piekarnika. Tu nawet widać gdzieś po brzegach, widzicie? Jest taki dość mocno przypieczony, ale tutaj nie ma co płakać nad tym faktem, bo smarujemy go kajmakiem. Ja miałam tutaj kajmak krówkowy wymieszany ze słonym karmelem. Dwie puszki. I praktycznie dwie zużyłam na tą blaszkę, więc trzeba sobie liczyć, bo jedna byłaby na pewno za mało. Do tego uprażyłam migdały, posypałam to migdałami. No i tak wygląda cały sernik. Wyszła cała taka blaszka, tak jak zaplanowałam, czyli na pewno na taką blaszkę te 400 gram herbatników jest idealnie. 120, tak jak było w przepisie, jest za mało. Zdecydowanie za mało.
Moi drodzy, teraz przede mną najgorsza część, <laughs> bo czas oczekiwania. Sernik wędruje do lodówki, bo naprawdę fajnie jest go upiec 2 dni wcześniej. Niech on się porządnie dzień, noc schłodzi, wtedy się i fajnie kroi i w ogóle wszystko jest łatwiejsze. Dlatego efekt smakowy poznacie dopiero w następnym filmie, albo następnym, albo następnym. No na pewno nie omieszkam Was poinformować. Na razie zobaczyliście cały proces produkcji sernika.
I jak on wygląda po zakończeniu? Na moje oko będzie przepyszny, ale czy tak będzie? Zapraszam Was do następnego vloga. A w dniu dzisiejszym ode mnie dla Was to już wszystko. Dzięki, cześć, pa!